Jeśli szukasz mężczyzny, który będzie tobie wierny, będzie przy tobie stał przy każdej okazji, nie wiadomo, co się stanie, nie wiadomo, co byś odwaliła, on będzie przy tobie stał i zawsze będzie przy tobie czuwał, no to musisz sobie znaleźć takiego chłopaka, który kibicuje Manchesterowi United. Manchester United właśnie odpadł z tych w sumie najmniej istotnych rozgrywek w lidze angielskiej, czyli z Carabao Cup, z czwartoligowym, i teraz czekajcie, bo muszę sobie przeczytać tą nazwę, Grimsby Town, e, ekipą z League Two, czyli to jest odpowiednik czwartej ligi, taki wiecie, pierwsza liga, druga liga, trzecia liga, czwarta liga. Odpadli po rzutach karnych, no po występie, który był po prostu poniżej jakiejkolwiek krytyki. I teraz może troszeczkę bardziej na poważnie. Manchester United od czasu odejścia Sir Alexa Fergusona jest drużyną, która stała się memem. No i nie, no stała się tym memem nie bez powodu. Po pierwsze, między innymi przez właścicieli, którzy e, bardzo lubią rozpieprzać pieniądze na prawo i lewo na zawodników, nie zdając sobie sprawy z tego, że są pewne struktury e, działania klubu, które są bardzo istotne do tego, żeby klub w jakikolwiek sposób był w stanie funkcjonować. Oni nie są w stanie tego pojąć, dlatego to wygląda tak, że jest wieczne, wieczne mielenie, mielenie trenerów i tak dalej, wieczne jakieś koncepcje drużyny. I koniec końców nie wychodzi z tego nic ciekawego. Doszliśmy do momentu, w którym mamy pana Rubena Amorima, który jest teraz trenerem. Oczywiście prowadził sobie Sporting Lizbona wcześniej z, myślę, całkiem niemałymi sukcesami, jak na to, w jakim klubie występował, i jest po prostu wrzucony w największy kocioł czarownic, jest wrzucony w największe bagno, z którego bardzo ciężko jest wyjść. I wiecie, no na koniec sezonu poprzedniego, teraz jest to wyciągane oczywiście, że powiedział, że jeszcze storm is coming, że będzie dobrze, że przyjdzie taki moment, że będą ludzie zadowoleni z gry Manchester United. No ale no musimy zdać sobie sprawę, że no może to nie być moment taki, który się wydarzy już zaraz. To nie jest jakieś po prostu wielkie wydarzenie teraz to, że, że odpadli z tym czwartoligowym zespołem z jakiegoś tam najmniej istotnego pucharu. Jest to oczywiście porażka, która będzie się ciągnęła latami, tak jak za Realem Madryt, kiedy tam odpadli kiedyś z czwartoligową drużyną, gdzie w składzie był, wiecie, Zidane, Raul i tak dalej. Ale no, będąc kibicem Manchester United, ja bym na pewno ostatnią rzeczą, jaką bym powiedział, to zwolnić trenera i znowu bierzmy jakiegoś nowego trenera, może Jose Mourinho po raz kolejny przyjdzie i będzie próbował coś uratować. No nie, absolutnie nie, słuchajcie, no musicie być wytrwali, to jest bardzo smutne i fajnie by było, gdyby ponownie pojawił się silny Manchester United, wiecie, jakiś klub z historią i tak dalej, jakiś tam, tam powiedzmy lepszy klub z Manchesteru, żeby to wróciło na właściwe tory, ale musicie niestety przeczekać, no, no przynajmniej jeszcze jakiś dłuższy czas i zaufać procesowi. Koniec końców Arsenal również wrócił na jakieś tam tory, chociaż Arsenal to jest Arsenal, a jak Mikel Arteta zrobi tam jakiś cud, to koniec końców i tak to jest Arsenal London. Kibice Manchester United, bardzo wam współczuję, ale bądźcie wytrwali.